Ulicy Nowohuckiej. Jadę od strony ulicy Stella Sawickiego. Na skrzyżowaniu koło Mordu skręcam w lewo. Wyłączona sygnalizacja. I w tej sytuacji oczywiście ustępujemy pojazdom nadjeżdżającym z przeciwka. Skrzyżowanie koło Mordu, wyłączona sygnalizacja świetlna, więc nie ma właściwie innej opcji, abym nie pojechał tutaj w lewo. Oczywiście wyjazd z Mordu jest tutaj ciągiem podporządkowanym. Ideałem by było, jakbym ustąpił pojazdom od razu z tego miejsca na obu jezdniach, natomiast pomiędzy jezdniami było na tyle wolnego miejsca, że swobodnie mogłem tam samochodem osobowym wyjechać, aby tam oczekiwać na możliwość przepuszczenia pojazdów jadących od mojej prawej strony.